Ja byłam w pracy i moja córka zadzwoniła z pytaniem: mamo, co się dzieje, bo dach się pali. Ja mówię, niemożliwe.
Ten pożar był tuż za pani oknami.
Tak, to był okropny dzień, powiem szczerze, okropny wieczór, który długo zapamiętam w swoim życiu, w głowie.
Pożar, jak Państwo widzieliście, rozwijał się bardzo dynamicznie, bardzo szybko.
Wynika z tego, że tych zabezpieczeń tam nie było lub były mało skuteczne.
3 lipca około godziny 20 ogień zajął najwyższe kondygnacje bloku na ząbkowskim osiedlu. Pożar rozprzestrzeniał się błyskawicznie.
Gotując zupę, poczułam nieprzyjemny zapach i zobaczyłam dosłownie ognisko na dachu. Była wielka panika. Ludzie biegali na zewnątrz. Nie wiedzieli, o co chodzi, bo pojawił się dym.
Uciekali.
Zobaczyliśmy płomienie. To były sekundy, kiedy ten dym się rozprzestrzeniał po całej płaszczyźnie dachu. Ludzie uciekali z dziećmi na rękach, osoby starsze. Wiemy, że w tym bloku też mieszkają osoby z niepełnosprawnością.
Lokatorzy bloku w pośpiechu opuszczali swoje mieszkania, a na miejscu pojawiały się kolejne jednostki straży pożarnej. Służby gasiły szalejący ogień oraz pomagały w ewakuacji.
Zerwał się straszny wiatr. Tak wiał, że strażacy nie nadążali z laniem wody. Okropny był dym, czad taki. W ogóle naszego osiedla nie było widać w pewnym momencie.
Ogień w ciągu kilkudziesięciu minut zniszczył dach oraz górne kondygnacje budynku. Mieszkania na niższych piętrach zostały zalane wodą podczas wielogodzinnej akcji gaśniczej. Z powodu pożaru ucierpiało ponad 200 rodzin.
My już jak przyjechaliśmy na osiedle, to już się paliło. Mogliśmy wejść do domu, zabrać najpotrzebniejsze rzeczy, dokumenty, trochę ubrań.
Co pani zabrała?
To wszystko. Jeszcze kota mieliśmy zabrać, ale uciekł nam. Ludzie byli załamani. To dorobek ich życia.
Byłem za granicą w pracy. Moja żona była sama w domu. Kolega zadzwonił, że się pali i zdążyła uciec. Zabrała tylko psa, klucze do samochodu i wybiegła.
Straciliście państwo chyba dobytek życia.
Zgadza się. Całe pół życia na to pracowaliśmy. Teraz zostaliśmy bez niczego.
Miasto zorganizowało pomoc dla pogorzelców, którzy utracili mieszkania. Tuż po pożarze poszkodowani mogli liczyć na schronienie oraz wsparcie w pobliskiej szkole.
Ja byłam w pracy, a jak dojechałam, to już cały blok się palił. Sąsiadka wyszła po prostu z domu, wróciła z zakupów, torebki nie zdążyła zdjąć. Wzięła dziecko pod pachę i po prostu wyszła z małym, trzyletnim dzieckiem bez butów, bez niczego.
2 dni po pożarze służby pozwoliły poszkodowanym z najniższych kondygnacji wejść do mieszkań, aby zabrać najpotrzebniejsze rzeczy.
Może pani wejść do swojego mieszkania?
Nie, bo moje mieszkanie jest spalone. Mieszkaliśmy na ostatniej kondygnacji, więc mamy spalone całe mieszkanie.
Co pani straciła?
Rzeczy to są tylko rzeczy, ale najtrudniej jest nam pogodzić się z pamiątkami rodzinnymi, biżuterią po dziadku, fotografię.
No właśnie.